Cześć, siemanko, witam Was w kolejnym odcinku Fantasy Premier League. Zrobimy sobie standardowo podsumowanie kolejki i przygotowania do następnej. W sprawach organizacyjnych nagrywam to na piętnastego września. Nie przedłużając, zaczynamy. Punkty pięćdziesiąt cztery na średnią pięćdziesiąt siedem. Szczerze, najgorszy start chyba ze wszystkich sezonów, jakich miałem. Trzeba się wziąć za F P L-a, bo jest dla tragedia. Zacznijmy sobie od podsumowania. Kwestii dwóch bramkarzy. Powiem tak, Sancheza miałem do soboty. W sobotę sobie zobaczyłem, kurde, przecież mi Toney gra przeciwko Sanchezowi, więc lipa będzie. Mówię, a ciul, zmienię sobie, czemu nie? No, zmieniłem sobie, dlatego żeby jak Toney strzeli, to Sanchez straci, a jak Sanchez zyska, to Toney straci, z tej teorii. Więc mówię, Bachmann będzie spoko. No jak się okazało, wcale spoko nie było. Znowu nietrafiony bramkarz. Jeśli sobie przeanalizujemy. Trzecia kolejka, nietrafiony. Druga kolejka, nietrafiony. Pierwsza kolejka, jeden punkt więcej. Czy można to uznać za trafiony? No, nie za bardzo. W pewnym sensie ok, trafiłem tego lepszego, ale w najgorszym momencie, więc lipa. Więc nad bramkarzy już mówiłem, chyba to w każdym odcinku mówię, ale tragedia jest dla mnie grać tych dwóch bramkarzy. Chcę ich zmienić, bo naprawdę źle mi się gra. Tylko czekam na tą dziką kartę. Jeżeli chodzi o obronę, White dał to, co miał dać, czyste konto. Żółta kartka, ok, ale jest czyste konto. Potem znowu liczę na te, ale to pogadamy przy transferach. Shaw dał asystę, nie miał czystego konta. Mniej więcej dał tą ilość punktów, na jaką liczyłem, czyli te pięć minimum. I tak wydaje mi się, że Shaw ma większą szansę w asystach, jeżeli gra Cristiano Ronaldo, niż bez. Na przykład to, że może zagrywać komuś spokojnie na główkę, a Ronaldo na spokojnie taką tą główkę może, znaczy ma, no to on tu wysoko skacze, no to będzie fajnie wykańczał to. W Lidze Mistrzów wczoraj, jak oglądałem trochę meczu, to było widać, że takie sytuacje były. Trent Alexander-Arnold, asysta C S, super, dwanaście punktów, czego chcieć więcej.
Lecąc dalej. A, i oczywiście miałem Stonesa. Stonesa miałem po raz czwarty. Ominęły mnie trzy czyste konta yy, City, bo Stones ani razu nie zagrał. Lipa straszna. Strasznie się pomyliłem przy tym Stonesie, tak jak przy tym Cavani. Pewnie to, to też mnie bardzo irytowało. Cavaniego zmieniłem <laughs> na Calverta-Lewina, <laughs> więc tutaj też, no co mogę mówić, ale to jak dojdziemy do, do atakujących. Jeśli chodzi o moją pomoc. Rafinha, Sarr po dwa punkty. Okej, Rafinha z Liverpoolem. Weszła ta czerwień. Nie powiem, trochę liczyłem, że znając te drużyny, trochę liczyłem na obusieczną, yy, no, że z tej, z tej strony może być bramki. Na wypadek tak Rafinie dałem na ławkę, ale bałem się, że coś strzeli. Mówię, a jak mi Stones nie zagrał, to przynajmniej mówię, Rafinha mi pomoże, punkty zdobędzie. Nie zdobył. Powiedzmy, że wkalkulowane, no bo yy, na ławce był, tak? Ale tak jak mówię, najbardziej się go bałem, że on mi da punkty, a będzie na ławce. Sarr z Wilkami. No, co powiedzieć. Miał jedną kolejkę, niby miał... Okej, lubię piłkarza jako, że dobrze gra i tak dalej. No ale na razie się nie sprawdza. Oprócz pierwszej kolejki nie, nie niszczy tak tej obrony, jak miał niszczyć. Okej, ma sytuację, ma jakieś tam szanse na asystę, ale to, to nie jest taka dominacja, żeby, żeby, żeby trzymać na pewno go dłużej niż te dwa mecze. Nawet nie wiem, czy to nie jeden mecz tak naprawdę. Grealish trzy punkty. Tak chyba też w każdym odcinku mówię. Ja kwestia Grealisha nie jestem fanem, jeśli chodzi o F P L-a. Wydaje mi się, że to nie jest będzie super pick. Tym bardziej, że przychodzi ktoś taki jak Foden, który też zależy, jak ilościowo będą grać Grealish, Foden. Jak się podzielą Liga Mistrzów w Premier League. Tak czy siak, Foden na pewno moim zdaniem powinien mieć na spokojnie zdobywać więcej punktów niż Grealish, jeśli chodzi o F P L-owo. Więc jeżeli się okaże, że na przykład Grealish będzie miał większość Ligi Mistrzów, a Foden Premier League. Dla mnie super, wezmę sobie Fodena bez, na spokojnie. Chłopak ma, może grać na wielu pozycjach i jeśli chodzi o punktację też może być bardzo spoko. No i Grealish, no jeden zero, jeden zero ciężko, żeby Grealish coś zrobił, no sorry. Benrahma, wydaje mi się, że cały West Ham zawiódł. Southampton, który nie jest, Southampton nie jest za mocne. Benrahma, który już zawiódł w dwóch meczach, akurat jak ja go miałem, a w dwóch pierwszych, kiedy go nie miałem, kiedy myślałem, że to on właśnie zastąpi Lingarda, mówię, a, ale nie będę ryzykował jak z Cavani czy z kimś, no. Sobie pozaryzykowałem.
Salah dobrze przynajmniej on coś zrobił jeszcze jako kapitan. Ten jeden gol mógł być drugi. Mane mógł mieć. Nie, nie wiem, czy po asyście nie, a Salah nie mógł mieć przynajmniej jednej. Tak czy jak kalendarz ma dobry. Ten jeden gol przy Leeds, przyznam się, przy Leeds liczyłem na przynajmniej dwa gole, bądź gol i asysta, ale nie będę narzekał w porównaniu do tego, co mi wszyscy nie zrobili. Podchodząc do ataku, Toney miał sytuację, naprawdę, ludzie go często sprzedają. Ja też, to pra-, co prawda się dużo zastanawiałem, czy go sprzedać. W porównaniu tych dwóch pierwszych meczy, tutaj jeszcze coraz więcej ma sytuacji i tak dalej. Ale po co trzymać gościa, który nie daje i będzie tak jak z tą szczekawani, o da mi, da mi kiedyś. Danny Ings z Chelsea. No, Danny Ings u mnie był na ławce, więc nie liczyłem od niego na nic, liczyłem na Calverta-Lewina, więc tutaj nie mam co powiedzieć. Myślałem, że prawdopodobnie nic nie zrobi Ings, no i nic nie zrobił. Bo jeżeli chodzi o ławkę, to miał być Stones, Calvert-Lewin. Patrząc na Everton, który wykończył trzy jeden, no wydaje mi się, że Calvert-Lewin mógłby mieć tam swoje punkty, no a Stones z czystym kontem pewnie też mógłby mieć. A Martel w ogóle nie zagrał. Podchodzę do meczu i czy pojawiły się jakieś opcje F P L-owe. Crystal Palace. Gallagher, wydaje mi się, że nie brałem go jakoś wcześniej pod opcję, nawet po tym jednym meczu z West Hamem, ale po tych dwóch meczach nie, no muszę powiedzieć szczerze, pełnoprawna opcja, pięć sześć. Nie wiem, czy on już zdrożał, czy jeszcze zdrożeje. Wiem, że idzie w górę. Fajna cena. Oczywiście średni zespół, ale no nie powiem, opcją się pojawił. Jeśli ktoś szuka tanio i chce sobie za-, zaryzykować Crystal Palace, Crystal Palace, to wydaje się naprawdę fajną opcją. Czy nasz nowy napastnik Crystal Palace jest opcją? On wszedł na krótko. I tu się pojawia pytanie, ok, zrobił dwa gole, ale z Tottenhamem, który, yy, który nie był tym Tottenhamem, który był wcześniej. Grał tragicznie w porównaniu do tych wcześniejszych meczy. Zobaczymy, z nim bym na razie zastopował. Chyba, że kosztuje sześć i pół. Wydaje mi się, że za, można za tańszą cenę znaleźć pewniejszych, które mają, którzy mają minuty. I znając Crystal Palace, pewniejszych, który, innych zawodników, gdzie mają w teorii lepsze zespoły do ataku.
No ze Spurs to nawet nie ma co mówić. Czy czyste konto Crystal Palace można mówić, o tutaj coś się stanie. O, mieli dwa razy czyste konto, ale w takim kalendarzu bym ja raczej ich jakoś nie inwestował w obronę. Czy Arsenal pojawi się ktoś opcją? Ramsdale jest kwotą cztery i pół, więc jeżeli by był pierwszym bramkarzem, to Ramsdale może być dobrą opcją. Teraz dlaczego? I mamy Sancheza za cztery i pół i Ramsdale'a za cztery i pół. I teraz pojawia się takie coś. Ram... Wiem, jakieś śmieszki i tak dalej przy Arsenalu, ale na ogólny, tak jakby na wrażenie i tak dalej, no Arsenal jest lepszym zespołem niż Brighton. To Arsenal prędzej, powiedzmy, że nie w tym sezonie na przykład. W tym sezonie już trochę się kibice przyzwyczaili, że te europejskie puchary odchodzą, ale w następnym sezonie, nie wiem, zmiana menadżera, bądź co innego, będą chcieli walczyć o yy, puchary europejskie. Brighton nie wiem, kiedy będą gotowi, żeby walczyć na puchary europejskie. Wiem, że dużo ludzi lubi, jak gra i tak dalej, ale wszyscy pokładają w nich nadzieję. Oni zawsze bliżej są spadku niż dobrego wyniku. Jeśli dla mnie, jeśli zajmą dziesiąte miejsce Brighton, to będzie duży sukces. Oni się z tego mega cieszyć. Dlatego samo przez to, że ten zespół w teorii jest lepszy i ma naprawdę spoko kalendarz, zastanawiam się, czy nie wziąć na przykład sobie Ramsdale'a zamiast właśnie ten. Jedyne pytanie, czy on na pewno jest już podstawowym bramkarzem, czy z tym Leno się nie będzie wymieniał? To jest największe pytanie. Bo Ramsdale jak kosztuje cztery i pół, dla mnie pojawia się opcją. I oprócz nawet nieczyste konta, to wiadomo, co Arsenal może robić, że coś odpierdzielać w obronie. Co? Ramsdale pokazał, że lubi zdobywać punkty za save'y. Za to, że obroni, tak? Interwencję będzie miał. Więc tutaj też się pojawia opcja. Wydaje mi się, że ta opcja jest lepsza niż save'y Sancheza, ale tak myślę. Czy Aubameyang jest opcją za dziewięć dziewięć? Nie. Czy Pepe jest opcją za siedem dwa? Przez kalendarz? Tak. Ja bym się zastanawiał, czy go wziąć, ale trochę kosztuje. Ale widać, że chłopak szarpie. Może zdobywać asysty czy gole. Mają kalendarz. Muszą teraz coś robić. Więc dla mnie pojawia się nawet ciekawa opcja. Chłopak, który szarpie, więc tych dwie opcje na pewno dla mnie się pojawiły, czyli Pepe i Ramsdale. Jest Gabriel za pięć. Sorry, White jest za cztery cztery w tym momencie. Nie ma tematu. Z Brighton Nikt nowy, kogo bym polecał, bądź coś w tym stylu. Pewnie na przerwie reprezentacyjnej znowu sobie tak pogadamy więcej o, o klubach i tak dalej. Z City Leicester. Nikt nowy. Cancelo ciągle najlepszą opcją, tak jak wcześniej mówiłem, z obrony. Tyle. Czy Bernardo zdobywać bramkę? I, i tutaj asystę. Nie, dla mnie za sześć dziewięć na razie Bernardo nigdy nie będzie opcją. Manchester United. Czy Ronaldo można nazwać opcją? Bo wcześniej jej nie nazywałem. Jeśli nie nazywałem jej, bo bałem się, co się z nim stanie, jak się poradzi zespół, to w tym momencie nie, boję się go nie mieć. <laughs> Tak to mogę powiedzieć. Nawet przy czerwonym kalendarzu niby. Boję się go nie mieć. Lingard czy jest opcją? Z zajebiście wklejonym tym? Nie. Przez to, że okej, tu dostaję minuty, dostaję minuty w Lidze Mistrzów, ale to są tylko resztek, resztki minut. Czy Bruno? Nie wiem, nie było jeszcze karnego. Nie widziałem wszystkich rzutów wolnych. Nie wiem. Dla mnie Ronaldo w tym momencie jest po prostu lepszą opcją. Pogba. Jeśli na początku po czterech asystach mówiłem, że on będzie asystował niedużo, muszę powiedzieć przepraszam. Pogba jest naprawdę super opcją. Ktoś go kupił za siedem i pół. To ma fajną opcję i niech go sobie trzyma, bo widać, że chłopak ma pociąg na asysty w tym meczu. Greenwood widać, że gra, nie grał w Lidze Mistrzów, pewnie będzie grał w Premier League. Jest opcją nadal. Za siedem siedem wystarczy, że gra i nawet przy Ronaldo on jakieś punkty będzie miał, więc Greenwooda też warto. Tutaj pojawia się pytanie, Greenwood będzie miał częściej gola niż Pogba, ale Pogba może mieć częściej za to asysty niż Greenwood. Co wolicie, kogo bardziej wolicie? Kogo ja bym wziął w tym momencie? Od początku sezonu wolałem Greenwooda. Był dla mnie super opcją. W tym momencie mogłem być przy Pogbie, nie powiem, bo jak widzę, że Ronaldo będzie strzelał większość goli, no to masakra. Podchodząc do opcji Southampton West Ham, czy jakaś pojawiła się opcja? Wręcz odwrotnie, jakie opcje się odjęły, czyli Antonio i Benrahma dla mnie na razie odpadają. Southampton na razie nadal bym nie inwestował w nich. Przed City. Może na ten kalendarz, ale żadnych nowych opcji się nie pojawili. Watford Wilki. Wiadomo, Martial trafił, znaczy trafił, zdobył dwie asysty.
Już kosztuje cztery sześć. Czy pojawi się jako opcja? Na pewno przed tym kalendarzem tak. Samo to, że kosztuje cztery sześć, no ogólnie w teorii cztery i pół, jest fajną opcją, ma fajny kalendarz, więc yy, Wilki od początku w teorii sezonu pokazały, że są mocne, znaczy mocne, no przegrywają trzy mecze, to w pewnym sensie nie za mocne, ale że niedużo im brakuje, żeby oni zaczęli te punkty zdobywać i zdobywać. Pewnie zaczną. Akurat mają taki kalendarz jak Watford właśnie, Brentford i tak dalej, gdzie oni mogą zacząć zdobywać te punkty i fajnie punktować. Martial pojawił się dla mnie opcją. Ogólnie o, można pobawić się coś w obronie yy, Wilków. Nie dziwię się, jak się zaczną się pojawiać ich coraz więcej. Jeśli chodzi o, o nowy nabytek w napadzie, ok, gol, ale dwadzieścia siedem minut. Nadal mają tego Jimeneza. Nie wiem, czy Jimenez mógłby stracić skład albo grać razem z Hankiem. Hankiem? Nie jestem pewny, jak się go wypowiada. Więc y, tutaj na razie bym zastopował. Dla mnie obrona może być fajną opcją, więc tutaj bym się zastanowił. Chelsea, Aston Villa, no z Watfordu omijając. Watfordów, szczerze mówiąc, dla mnie jako tako pojawia się opcją Sissoko, który kosztuje cztery i pół. Za cztery i pół gościu, który czasami może dać asystę bądź gol. Wydaje mi się spoko opcją, więc pojawiła się w sumie z Watfordu ta opcja Sissoko przez ten transfer. Chelsea oczywiście pewnie ludzie zaczną kupować Kovacicia, zaraz pewnie podrożeje. Ja na spokojnie, tamten środek jest taka rotacja, że ciężko to wszystko pookreślać. Lukaku wiadomo, a tak to z takich samych nowych, nowych opcji to moim zdaniem się nie pojawił. Wszyscy, których znamy, to wiemy. I tyle. No Thiago spadł z ceny i zaczął grać. Wiadomo, że kiedyś zacznie grać. W tym kalendarzu warto inwestować mocno pewnie w Chelsea. A na razie te dwa mecze, przynajmniej te dwa mecze można sobie zastanowić się, jak to będzie wyglądać Premier League, Liga Mistrzów, jak mniej więcej wyglądają rotacje. Więc Chelsea jako taką nowych opcji dla mnie nie ma. Zastanowili, no też nie, chociaż wrócił Watkins, ale widzieliśmy, wrócił trochę stary Watkins, więc z nim to na razie spokojnie. Leeds i Liverpool. Pojawia nowa opcja, o. Moim zdaniem nie. Ci wszyscy, co mieli punktować, to zapunktowali, chociaż Mane to zajęło trochę, ale ci, co, co mieli zapunktować, zapunktowali. Oczywiście takie coś jak Thiago asysta, jak Fabinho gol, ale to wiadomo, że w, w Liverpoolu to na spokojnie z takimi raz na ile każdemu wpadnie, tak? W cudzysłowie oczywiście.
Everton Burnley. Czy pojawi się o nowe opcje? Townsend dla mnie był od początku z Grayem opcją. Różnica między nimi finansowa jest. Ja w tym momencie nadal wolę Graya, przez to, że widzę, yy, jak na przykład grałem na stronie Townsenda, to Gray potrafi zejść na tą dziewiątkę. Przynajmniej jak nie było Calverta-Lewina na przykład. On często schodził tak, że to on mógł wykańczać tę akcję. Niestety podoba mi się bardziej Gray. Ogólnie wydaje mi się, że to on będzie lepszą opcją, ale na przykład bardzo fajną opcją podoba mi się Doucouré. Teraz ktoś powie, a bo dwa asysty miał. Też nie. Już wcześniej na niego patrzałem. To jest coś takiego, że Allan, Allan trochę został wykreślony całkiem z opcji z przodu, a dzięki temu Doucouré poszedł tak, że on będzie, on może punktować, czy asysty, czy gole. Gra trochę jak w Watfordzie kiedyś. On idzie do przodu, on może to, on nie jest takim S P D, że ma stać S, bardziej takim S P, który box to box może. Okej, mamy Graya i Townsenda, tu jest problem, bo ja się, znaczy problem, w cudzysłowie oczywiście, problem z tego, że mam za dużo opcji. Bo jeżeli, patrząc na całokształt, jeżeli by nie było takiego gościa Graya czy Townsend, to Doucouré był pewnie najlepszą opcją. Nawet nie wiem, czy wciąż nie lepszą niż Townsend. Townsend okej, strzelił, asystował, ale to wiem, jak jest przynajmniej w wcześniejszych klubach z Townsendem. On jakieś góry, gol, gol i tak dalej mieć pewnie nie będzie. No, z Grayem było podobnie, ale po prostu Gray mi się na boisku lepiej podoba. Jeśli chodzi o F P L. Tak, pamiętaj. Jeśli chodzi o transfery, no to już widzicie, użyłem dzikiej karty. Te transfery wam wyłączę, ze względu na to, że yy, to ustawiłem przez na przykład większość, może zarobię sobie bądź tych, których chcę mieć, jak na przykład Graya i jemu cena już się podwyższyła, z tego co pamiętam, tak? Tak, to żebym ja nie musiał płacić pięć siedem później, tylko w tym momencie pięć sześć. Mam oczywiście zdjęcie, jakby wyglądała moja dzika karta. Na razie, w tym momencie. Tutaj za cztery zero nie ma różnicy, mogę sobie brać kogo chcę. Na razie Sanchez, ale przy kosztach, jakie chcę wcześniej, nawet jakbym chciał na przykład D H, to mnie nie stać po prostu. Więc zostaje taki bramkarz za cztery i pół. Jeszcze tylko zastanawiam się nad tym Ramsdale'em. Jakby co, sobie wezmę tego Ramsdale'a i tyle. Pogadam jeszcze z fanami Arsenalu i tak dalej. Jak to widzą, poczytam sobie i tak dalej. Ale na bramce się nie będziemy zastanawiać. Najważniejsza zmiana, jeden bramkarz. Koniec zmian, nie interesuje mnie to i tyle.
Yy, obrona. Najpierw zacznijmy, kto zostaje. White zostaje. Jak samo chcę Ramsdale'a. Liczę na te czyste konta Arsenalu, więc White zostaje. Z tych wszystkich, co tu widzicie, zostaje ktoś taki jak Duffy, bo muszę szukać oszczędności. Za takie kwoty wiem, że mam jeszcze jakieś wybory, ale bo tu był z Southampton, no jest. Samo to, że Southampton dla mnie gorzej odpada niż, niż z Brighton. Czyli to jest taki gościu, który prawdopodobnie większość czasu może z Crystal Palace zagra, może z Norwich, Newcastle. Taki gościu Duffy, że będzie u mnie siedział pewnie większość na ławce. Jak da jakieś punkty, będzie fajnie, ale od niego dużo nie oczekuję. Lubię mieć skład, który wszyscy grają prawie, no w tym momencie oprócz bramkarza. Więc Duffy powinien grać, powinien, wiadomo, czasami dać punkty. Zostawiam go, dla mnie najlepsza opcja za tą cenę. Kolejny. Znaczy stąd to zrobimy inaczej. Zrobimy sobie tak, że stąd zostaje jeszcze Martial, prawdopodobnie. No, tak jak wam wcześniej mówiłem, wolę bocznego obrońcę i środkowego obrońcę z, no, w F P L-u. Patrząc na ten kalendarz, tak jak wam wcześniej mówiłem, patrząc na ilość goli, liczę, że coś można się pobawić z obroną Wilków. Koszt nieduży, to najważniejsze. Jeżeli chodzi dalej o obronę, to już musimy sobie polecieć. Manchester City wstępnie chciałem Cancelo. Nie będzie mnie stać, więc biorę kogoś takiego jak Kyle Walker. Chociaż można się zastanowić nad Laportem, wszystko, znaczy wolę Walkera, ale wszystko zależy od minut i tak dalej. Diaz też jest za drogi, bo Diaz też pewnie był lepszą opcją. Kyle Walker, który po prostu chce mieć obrońcę z City, nie patrząc na kalendarz i tyle. Tak, a Kyle Walker jest za pięć i pół. Wolałbym Stonesa, który jest tańszy, ale dzisiaj będzie grać City, zobaczymy, czy wyjdzie Stones, czy nie. To jest znak zapytania. I ze starej gwardii, którego sobie na pewno zostawię, Trent Alexander-Arnold. Trzeba nie dużo trzeba mówić. Gość w formie, najwięcej wykreowanych sytuacji, kalendarz spoko. Wiadomo, że tam pomiędzy jest ciężkie mecze, ale ogólnie spoko, moim zdaniem. Od początku miałem i chcę go mieć, jest super opcją dla mnie. Nawet za siedem i pół nie patrzę, biorę go. Oszczędzam sobie przy Martialu Duffym, chcę Aleksandra Arnolda. I tyle. Tak jest mocny. Stąd kto zostaje? Ktoś taki jak Sissoko. Tak jak mówiłem, pojawił się jako opcja. Musiałem zaoszczędzić. Szukałem jakoś oszczędności za cztery i pół. Jak sobie weźmiemy mid za cztery i pół. Zastanawiam się nad skipem, bo gra. Szukałem, szukałem tej opcji, a nagle patrzę, kurde, Sissoko. Widziałem, jaką gra. Ramsdale to jest fajną opcją, ale nie wiem jak z tymi minutami.
Tak mówię, patrzyłem na tego Sissoko i mówię, kurde, za cztery i pół gość, który pewnie i tak większość usiądzie u mnie na ławie niż ma grać, biorę szansę na jakikolwiek sukcesy z przodu. Kolejną opcją, która zostaje. Tutaj największy znak zapytania, czyli Traoré. On się podoba w Wilkach, podoba się jak gra, nie daje punktów, ale ta, wygląda tak jakby, kurde, niedługo, niedługo zdobędziesz. I tak się zastanawiam, wstępnie mam go. Czy go zmienię? Jeszcze nie wiem. Na razie go mam. Zobaczymy na te trzy mecze najwyżej, jakbym go zostawił, czy coś da, czy nie. Na razie tak eksperymentalny i największy znak zapytania, czy on by został w naszym składzie. Bo za sześć mamy sobie na przykład właśnie Gallaghera, ale boli to, że już podrożał, ja go nie miałem, mój błąd. Oczywiście patrząc na nich to nie, na razie nie wiem, Fornals. Dlaczego, no zróbmy tak, dlaczego na nich nie patrzę? Bo u mnie w teamie zostaje ktoś taki jak Gray. Za pięć siedem, u mnie za pięć sześć. Zostawiam gościa, nawet jeżeli ten kalendarz ma taki średni. Everton pokazuje się bardzo spoko. I od, od drugiej kolejki, drugiej albo trzeciej kolejki już go chciałem mieć w teamie. Teraz używam dzikiej karty, więc nawet się nie zastanawiałem. Patrząc na sam koszt, mówię, chcę mieć Graya, podoba mi się jak gra, podoba mi się gra Evertonu, po prostu go biorę. Więc wtedy za Traoré pojawia mi się opcja na przykład Sara, która jest na dwa mecze. Sowczek, tak, mech, no ale jest duża szansa, że to właśnie Traoré zostanie. Jeżeli nie, zobaczycie w następnym odcinku. Na razie to mówię, jak użyłem kartę na ten moment. Więc przejdźmy sobie do kogoś, kto zostaje. Ze starej gwardii nadal zostaje ktoś taki jak Rafinha. Rafinha, który punktów nie daje. Widzę to, ale otwiera się przed nim super kalendarz. Rafinha może dawać te punkty. Widzę, że jest dużo sytuacji, może dawać te punkty, więc może dać te punkty. Nie powiem, że nie. Więc sobie go zostawimy. Przechodząc dalej, coś takie jak yy, Mo Salah. I tutaj zostanie Lukaku, Ronaldo i w ataku ostatni jest ktoś taki jak Adam Armstrong. Przepraszam, że tak przyspieszyłem, ale dostałem S M S a, więc yy, przyspieszę tak. Tak będzie moja wyglądała dzika karta, bo i tak nie muszę o nim dużo mówić. Salah, Lukaku, Ronaldo. Wiadomo, jak będzie. Teraz powiem tak, boję się ich nie mieć. O.
Dlatego biorę na razie tych trzech. Miałem nie grać tymi trzema, miałem się, ale patrząc na to, co robią, po prostu się boję ich nie mieć. A Adam Armstrong, chciałem go mieć, dlatego Sissoko jest taki tani, bo z atakujących chciałem mieć kogoś takiego jak Adama Armstronga albo Pukkiego. Jeśli chodzi o tych dwóch zawodników, po prostu wolę Adama Armstronga. Tylko tyle. Więc jego biorę, a Pukkiego na razie nie, chociaż Pukki ma lepszy kalendarz, a Adam Armstrong ma gorszy kalendarz, ale on będzie takim rezerwowym, który w pewnych meczach będzie wchodził. Tak wstępnie będzie wyglądała moja dzika karta. Przepraszam za to przyspieszenie na końcu, ale nie chciałem się drugi raz nagrywać bądź specjalnie montować, a już kończę odcinek, więc widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Bye.